Życie nastolatki, odcinek trzeci, seria druga.
O, fajnie, Oreo, kocham i pączki.
Dobra, przyniosłem je. Połóżmy może je tutaj. Tutaj będzie Oreo, a pączki tutaj.
Baron, kochasz mnie?
Co? No pewnie.
Mua. Dobra. Dobra, co teraz robimy?
Hey, nobody love me then. <gasps> Zajęłaś mi pokój! A, to ty zająłeś. Dobra, nie ma sprawy. Mua, kocham cię.
Idiota.
Straszny idiota. Pozapraszajmy naszych znajomych może, dobra?
Dobra, to może napisz do nich na fejsie. Masz mojego laptopa.
Mhm.
Będzie nasz wspólny laptop. Napisałeś?
Tak. Powinni zaraz przyjść.
Hejo.
Heja.
To jest ta impreza?
Proszę. Heja!
Hejo, laski i nie laski. Hejo.
Trzeba było pukać.
Dobra.
Heja, braciszku! No heja, siostra!
Dzień dobry, witam. Oj, na tym przyjęciu. Lassie Pace Bay!
Kuzynka!
O, hej!
Hejka!
Co wy się tak dramatyzujecie?
To jest moja kuzynka, najukochań... Lepiej ich przepuszczę. Hej, jak się nazywasz?
To moja kuzynka.
Ja jestem Mila.
Czy wy się znacie?
Nie. A ja jestem Baron, to jest moja dziewczyna. Tak, wiem, jest moją kuzynką. Znamy się od dawna.
Dobra.
Tak, też cię kocham.
Okej, to teraz...
Ja każdego tak całuję. Lepiej, no.
Dobra, kochani, teraz zajmijcie sobie miejsca.
Bo będzie imprezka i będziemy tańczyć.
Przepraszam, ale ja jestem w...
Dobra, idź stąd najlepiej.
Już jestem, no spokojnie. Nie było się trzeba jak wkurzać. Dobrze, więc kochani, zapraszam mojego organizora przyjęcia.
Kto? Kogo?
Niech tu przyjdzie, to się dowiecie. Tylko ustawcie się w dwóch rzędach.
Ok. Wszyscy za mną!
Nie za tobą.
Za mną!
Za tobą tak, ale za mną nie.
Dobra. Tu.
Co wy w kolejce stajecie?
No bo powiedziałaś w rzędach.
W dwóch rzędach.
No to w dwóch szeregu czy w dwóch rzędach?
W dwóch rzędach.
No to tak.
To są szeregi.
To są szeregi, to są rzędy.
Nie! Tak! Zapraszam cię. To jest baron.
Siema! Kocham go!
Odejdź od mojego chłopaka!
Wychodzę stąd. No to ja puszczę muzę i zaczynamy impra, dobra? To idę puścić muzę.
Bracie, jeżeli zrobisz upokorzenie, to znajdziesz się w grobie. Dobra, możecie szaleć.
Dobra, szalejemy! Woohoo!
Jestem siemano!
Ła, a, u, a.
Ej, znacie takie... Ej, powiem The Sisters. The Sisters! I one na początku mówią siemano!
Tak, znamy je! 5 godzin później. Wszyscy śpią! Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz?
Co się dzieje? Ja? Ja?
No.
No śpię koło mojej narzeczonej. Prawie. Dziewczyny, bo niedługo weźmiemy ślub. Znaczy to był żart, ale kiedyś weźmiemy.
No dobra. To ja najlepiej pójdę. Dobra, ja najlepiej pójdę.
Nie, no kurna, do klasy idą.
Co chcesz?
Do klasy idziesz?
Nie, do mojego domu. Ja też pójdę. Ja też. Ja też. Ja też. Oj. Ja też. Ja też. Ja też. Ja też. Ja to. A nie, nie, nie. Ja też.
Ja też.
Tak.
<laughs> Idę do moich kolegów.
Wszyscy.
<laughs> Moja głowa. Ała. Ale dlaczego wszyscy idą?
I ja idę do domu.
Jesteś w domu, idź do kolegi. Dlaczego wszyscy poszli? Coś zrobiłeś?
Nie!
Dlaczego moja kuzynka? Kuzynko!
O co chodzi?
Dlaczego wyszłaś?
Nie odpowiem ci na to pytanie. Ja najlepiej pójdę.
Stój!
Gdzie ty jesteś?